Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszne mini pączki jogurtowe. Pączki, które zrobicie dosłownie w kilka minut. Ciasto na nie zrobicie dosłownie w trzy minuty. Szybki przepis, który zaspokoi słodką zachciankę. Mam nadzieję, że Wam się on spodoba. Ja Wam życzę smakowitego dnia i zapraszam Was na filmik. Najprostsze pączki na świecie. Potrzebne będą tylko trzy składniki. sto pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia oraz dwieście gramów jogurtu naturalnego. Ja mam tutaj jogurt grecki. Dodatkowo potrzebować będziemy olej do smażenia. Do miski przesieję mąkę wraz z proszkiem do pieczenia. Następnie do mojej mąki dodaję jogurt. I całość bardzo dobrze ze sobą wymieszam. Konsystencja ciasta będzie dość kleista, ale nie dodawajcie mąki, ona ma taka właśnie być. Lekka i klejąca. I ciasto na moje pączki jest gotowe. Ja ciasto przełożyłam sobie do rękawa cukierniczego. I teraz na gorący olej wyciskać będę z niego małe porcje ciasta. Czy olej jest już gotowy i odpowiednio gorący? Sprawdzam przez włożenie drewnianego patyczka. Jeżeli olej naokoło patyczka się pieni, znaczy to, że jest wystarczająco gorący. Następnie na olej wyciskam małą porcję ciasta i odcinam je nożem. Jeśli nie posiadacie rękawa cukierniczego, jak najbardziej możecie pączki wykładać na olej łyżką. Pączki smażę oczywiście po obu stronach i usmażone wkładam na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym.
I tak prezentują się usmażone pączusie. Możecie je teraz posypać cukrem pudrem. Kiedy ostygną, możecie posypać je cukrem pudrem lub polać lukrem. Ok, ja swoje pączusie wrzucam do cukru pudru i dobrze je w nim obtoczę. Jak widzieliście, do robienia samych pączków nie użyłam cukru, a więc w tym momencie mogę zaszaleć i dobrze je osłodzić. Mm, będą pyszne. I moje pączusie są gotowe. Można się nimi częstować. Będą naprawdę bardzo smaczne, malutkie, fantastyczne, puszyste w środku. Puszyste w środku, pomimo tego, że są zrobione bez drożdży. Naprawdę bardzo Wam je polecam. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Dziękuję Wam również za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smakowitego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!